19 kwietnia 1956 roku urodził się Stanisław Tabisz, malarz, rysownik, grafik, scenograf, krytyk sztuki, profesor i rektor Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. W Muzeum Historycznym Miasta Krakowa znajduje się obraz tego artysty Chimera Narodowa. Stanisław Tabisz zajmuje się głównie malarstwem i rysunkiem. Okresowo tworzy scenografię. Współpracował z Piwnicą pod Baranami oraz ze Zbigniewem Preisnerem. Pisuje eseje, artykuły i recenzje na temat sztuki współczesnej. Jest pomysłodawcą i kuratorem nagrody imienia Witolda Wojtkiewicza. Przede wszystkim jednak jest malarzem. Jego twórczość ukazuje tajemniczy świat, który zaludniają hybrydy przypominające prehistoryczne istoty lub formy widoczne jedynie pod mikroskopem. Obraz Chimera Narodowa, znajdujący się w zbiorach muzealnych, to kompozycja przedstawiająca fantazyjną formę. Jest to skupisko kul, owali i kół, z których wyłania się rodzaj taśmy zakończony drobną, ptasią głową. Owa głowa posiada owalną wypustkę w kolorze biało-czerwonym. Cała kompozycja sprawia wrażenie, jakby bezwładnie unosiła się w przestrzeni. Barwy obrazu są świetliste. Bogata kolorystyka przechodzi od zieleni, żółcieni, bieli, po granaty i szafiry. W istotny zaś sposób wyróżnia się biało-czerwona owalna forma. Prezentowany w obrazie świat jest poza naszym wyobrażeniem. Kiedy jednak wsłuchamy się w jego rytm i poczujemy jego wewnętrzny puls, nie będzie on obcy. Czy nie uosabia ludzkich lęków, pragnień, frustracji i pożądań?